Bodzio
Idę.
idzie z przesyłką do Mariusza.
Do Mariusza, nie, danych nie będziemy pokazywać.
Tak.
Ja już wiem, co tu jest, ty też pewnie.
No się domyślam, Mariusz takie coś już ma.
Ale...
Nawet dwa, tak?
Tak. Ale gdzieś tam wyczaił tanio i oryginał jeszcze z epoki.
Uważaj tylko.
To nie jest z żadnego sklepu, tylko z prywatnych zapasów, nie?
Tak. Żeby ci tylko nie spadł, bo ja zawsze mówię uważaj i tak może niektórzy chcą, nie wiem.
Bo to musisz dużo mówić, bo lubią, jak dużo mówić.
Nie, tego nie gadaj. Ja po prostu się boję, że coś spadnie i o to mi chodzi i dlatego mówię uważaj. Dobrze, co tu my mamy?
Zobaczymy. Musimy ten kondom tu zwalić.
Musimy tu otworzyć, bo Mariusz mówi, żeście otwierali. Ja mówię, nie no, nawet nie było czasu.
A mógł teraz on chyba przyjedzie. Nie? O nie, jeszcze nie.
Jeszcze.
To jest dopiero po piątej.
No. Czy tata tam otwierał?
Jeszcze długo.
On mówi, nie? Mariuszek mówi.
A ja nie miałem czasu na przykład.
No.
Ale rzucane było, widać.
Kurczę, nie?
To jest wszystko taka Etiopia normalnie.
Musi być rzucane, bo inaczej to wiesz.
Musi, bo się inaczej się udusi, nie?
Uważaj, bo spadnie.
Ale w środku chyba jest jeszcze zawinięte. Musi, bo się inaczej udusi.
No.
No i to jest pieprznięte i tyle, nie? Weź ten papier wywal. Na dół. No już tak kto się zna, to widzi, co tu jest.
Tak, po tej całej sylwetce tego, nie?
No.
Po konturach, o, po konturach.
Tak. Żebym tutaj rysy nigdzie nie zrobił.
No właśnie, tak delikutaśnie musisz, wiesz?
Tak. Tutaj na tych to nie na odkuwkach, tylko na gładzi czasami, nie?
No jestem ciekawa, co to jest. Czy to jest tak, jak miało być?
Jak miało być. Bo to nie było oglądane, tylko to jest z daleka przyjechało.
To jest po prostu przysłane, nie?
Ale z Polski, nie? Nie z Czechosłowacji, z Czech, a nie ze Słowacji.
Dość tak się stara chłop. Dość się chłop stara.
To jest tak jeszcze chyba taką jakby taśmą czy czymś, nie?
Nie, to jest fabrycznie.
Taki, no, tak mówię, tak chciałam powiedzieć, tak jak wychodziły, nie?
Mhm.
Na sprzedaż.
Mhm. Bo ja dużo ich miałem, jak u nas był w 60 blok z Ursusa miałeś o.
A wtedy to się zdejmuje, tak?
Tak.
To jest taka...
I się myje.
I się myje.
No.
Bo to smar tam pewno, nie?
No, no. O.
Tak myślę, że to smar.
Podniosę, wywalisz to, bo mi się tu nie pogubi.
Czekaj, to co pójdzie, to ci wezmę.
Nie, on to nakleił, to nie jest ursusowskie. Bo mówiłem Mariuszowi, że ma zobaczyć, czy żeby nie było rdzy na korbach, nie? I na głównych.
Tak to było kiedyś, tak samo Bodzio było robione.
Podobnie, ale szarym papierem. To jest jakaś kartka, nie?
Aha.
Taki szary papier, taki jak do kuchów dzisiaj jest, tylko on był miękki, nie?
Aha.
Jak masz do kuchów, no do ciast.
No, do ciast, na blachę co się...
Tak. Podobny, tylko to był miękki.
A to musisz teraz otwierać, odwijać, czy to...
No bo chcę zobaczyć, nie?
Aha, chcesz zobaczyć.
To jest tłuste, to temu się nic dobrego nie stanie.
Aha, bo jak tłuste, to nie będzie rdzewiało, nie?
No. A to będzie zaraz wkładane. Pan wie, trzeba kupić.
Tak więc, że jak będzie dobry, bo co? Mariusz ma jeszcze dwa bloki.
Nie.
Nie, nie bloki, to nie są bloki, tylko wały.
Dwa wały korbowe. Jeden 4011, a drugi 360.
Dwa wały. Zamiast powiedzieć wały, to ja powiedziałam bloki, nie?
No.
Tak więc, że on ma je na sprzedaż, nie?
Mhm. Albo i nie, bo nie wiadomo ten 4011, co on tu teraz kombinuje znowu. Co mu wpadnie w ręce, nie?
On mówił, że ma te dwa wały na sprzedaż.
Aha.
Tak więc, że jeden na pewno wał ma na sprzedaż. Jak ktoś jest zainteresowany, to można na Facebooku się z nim. Pod każdym filmikiem jest link na Facebooka.
Nie będę tego ścierał, bo nie. O.
Jak tak, Boguś, osądzasz ten...
No to jest oryginał ursusowski, nie?
Tak?
Mhm.
Tu jeszcze masz jedną karteczkę z tej strony.
To jest oryginał ursusowski wał. Po śrubach widać, po zabezpieczeniach, nie żadny ocynk, ani nic. Po przeciwwagach. Jeszcze tu powinno gdzieś być napisane. Numer 1. Tu, tu. Także jest oryginał.
Jest oryginał.
Będzie przed wkładaniem umyty. O, tu jeszcze.
No, bo to z każdej strony ta karteczka, nie?
Bo on chciał go widzieć z bliska zdjęcia i także to było to stare zdjęte. Taki papier, nie? Szary.
Aha, aha.
I od nowa, pewnie żeby nie złapało, nie? Bo mył go, nie mógł go domyć. Czy coś, jak dobrze słyszałem.
No.
Ten facet, nie? Co wysyłał Mariuszowi.
A więc
Stare zapasy.
widzicie,
Nie sklepowe, tylko prywatne.
Mariusz gdzieś wyczaił, było jakieś ogłoszenie ze starych zapasów.
Nominał. Tak. Nominał nówka, nie? I tak to tu wygląda.
I taki sobie zakupił.
No.
Tak więc tyle z paczki. Czy coś jeszcze chcesz, Bodzio, o wale powiedzieć?
Nie, no jak... Bo tamten jest trzeci na korbach, czwarty na głównych. Ten od 60 po szlifie wał.
Mhm.
A on chce turbo, miał okazję, mówię, bierz do turbo nowy, wsadzimy.
No.
No. I jeszcze.
A tamte są też wały dobre, chociaż po szlifie.
Tak, no i w fachowym zakładzie.
Bo do którego szlifu jest Bodzio? Do...
Ja do czwartego wsadzałem, do piątego nieraz, jak było problem, nie?
Aha.
A teraz podobno, że są te chińskie panewki, nawet szósty, ja nie wiem czy siódmy, ale szósty na pewno.
Aha, w ten sposób, no, no.
No bo gdzieś to wyczytałem nawet na jakimś portalu. Ale to ja bym nie ryzykował nawet bez turbiny takiego czegoś. Może to jest ten, ale może nie, nie?
Mhm.
Teraz jeszcze muszę śruby obciąć na pługu wystające, bo to by było z tej przesyłki dość.
Z tej...
Nie wiadomo, odbezpieczę, posprawdzam przeciwwagi, czy są dokręcone, nie?
Tak.
Bo nieraz się zdarzało, że ta śruba potrafiła się odkręcić. Tak ja miałem w tym starym bloku, co nie miało osiowości w 60, nie?
Mhm.
I wyszła na dwór. Taki prostokątny otwór w bloku wytłukła.
Aha.
No to go zaspawałem, łatę i nie było znaku.
O, zobacz.
No. Ale potem się okazało, bo non-stop mu coś dolegało, nie? Potem się okazało, jak ten osiowości nie miał. I dlatego idziemy na obiad, niech sobie na podwórku klepie.
Mhm.
My na obiad
Oho, zrobiło swoje.
No, no, tak. Teraz muszę zobaczyć, czy ma...
Tak więc, że tyle z przesyłki.
No, teraz zobaczę, czy tu dojdę małym, czy dużym, dużym.
Tyle z przesyłki.
I obetnę i...
I do następnego filmiku.
Tak, bye bye. Jeszcze mówię, śruby obetnę, te co wystają, bo potem jest problem.
To bye, Bodzio.
Bye bye.
Pa.
Te co są w nadmiarze, bo pordzewieją, potem jest problem odkręcić.